Zobaczymy, jak śmiga KUbikes dwadzieścia S Trail.
Mhm. Mhm.
Co my tu w nim mamy? Mamy piasty Novateca na łożyskach maszynowych, amor powietrzny Spinner R, tarczóweczki Shimano, przerzutkę Shimano Z, kaseta dziesiąteczka, no i ta geometria, co? Fajnie ci się śmiga na tym rowerze? A dlaczego?
Dobrze jeździ w terenach, po płaskim też.
W terenach? Dobra.
I
A pod górki fajnie się nim podjeżdża?
mhm.
A zjazdy jak? Po krawężnikach dobrze skaczesz? Działa amor trochę? To co, sprawdzimy zaraz? Okej, dobra, to zakładamy ochraniacze i śmigamy na pump track.
Have you really considered all the consequences?